Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Niespodzianki. Tak znienacka pojawia się niespodziewanie. Nowa informacja, nowa dana, nowe zdarzenie. I musisz zareagować szybciej albo wolniej. Możesz to pominąć, ale to też będzie reakcja. I tak się toczy nasza praca na ciągłych reakcjach na nowe rzeczy, na tworzeniu planu ryzyk, na ich wykonywaniu i poprawianiu. Lekcja z dzisiaj. Niespodzianki potrafią znacząco odmienić bieg wydarzeń. Potrafisz sobie z nimi poradzić? Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!